Co ty kurwa czarny jesteś?
Stary! Ale ja mam S C. O chuj.
Ja pierdolę.
Idź za mapę, chodź. O, balony, jakieś miotły. Chyba nie chcę tam iść.
Nie strasz mnie!
Słyszę to.
A to pierdolę ja
To złapało Wiktora, to złapało Wiktora, to złapało Wiktora, to złapało Wiktora.
No nie da się.
To go złapało. To go złapało. Wiktor.
Najgorsze, że to nie wiem, gdzie to jest teraz.
Nie wiem, spierdoliłem gdzieś.
Gdzie jesteś? Tutaj raczej nie pójdę. Jak się jakoś
<laughs> No i... Wiktor, słyszę cię gdzieś tutaj. Cześć. To jest gdzieś tutaj.
Wiem.
To jest gdzieś tutaj, Wiktor, za ścianą. Chłopie.
Wiem.
Stra straszny, straszny jumpscare był, czy nie?
Wiem.
Chłopie, ja biegnę i nagle słyszę taki krzyk, <laughs> że jumpscare'uje cię. Jak ja się nie wystraszyłem, to tak zacząłem napierdalać do przodu. Byłem na samym końcu mapy w, w ciągu pięciu sekund, nie?
Dobra, dawaj, jest ryzyko, jest zabawa.
To tam gdzieś na lewo poszło, jak chcesz, to idź zobacz.
Tylko słyszę, jak jej nawiasy skrzypią kurwa za ścianą.
Ale powiedzieć ci ciekawostkę? Na takiej, na takiej zielonej stronie tego jest pełno.
Co?
Tylko że, tylko że w innej formie, tylko że inny, w innej formie. Nie pytaj, skąd wiem.
Sprawdzałeś.
Bo chodziłeś.
Idź przodem, ty masz latarkę.
Wcale nie miałem tego pobranego.
Ja nie mam latarki, zgubiłem w drodze.
Co?
Nie wiem, co się używa.
A patrzę, na czatach jestem.
Gdzie?
Ja też, ja też to muszę zrobić. Siema?
Się pospiesz, bo tu kurwa idzie.
Gdzie? Gdzie?
No słyszę i kurwa, cały czas.
Co to było?
A widzisz ją gdzieś? Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie! Po mnie, Wiktor, po mnie. Nara. Żegnaj.
Ja Wiktorem pobiegłem.
To Wiktorem pobiegła. To pa, Wiktor!
Wenta. Zaraz gdzieś widzę, jak on idzie do ciebie.
<laughs> Chyba za nim pobiegłem.
Bo ona się nie widziała. Tylko ciebie. Dlatego. Ja patrzę.
Kurwa, latarkę zrobiłem. Nie, mam latarkę. Marko!
Dlatego?
Marko! Marko! Marko!
O, dobrze. Impreza.
Moje serduszko!
No. Ja tylko słyszałem, kurwa, takie... Cia.
Powiem ci tak, w wentach nie jesteś bezpieczny. <laughs>
Jakoś byłem.
Ale chłopie, takie uciekam, uciekaliśmy razem i ty skręciłeś, ja pobiegłem prosto. Pobiegłem za Wiktorem, poszedłem, uciekłem do wenta, siedzę w wencie i cię, i cię wołam Marco Polo i w, i w ogóle.
A ja zginąłem.
I nagle słyszę, jak to sprintuje do mnie, ja jestem w wencie, kurde, i dostałem jumpscare'a, rzuciłem kontrolerem.
A ja byłem w wencie też cały czas.
Chciałem.
A ogólnie dwa na początku są. A jak zginiesz, to się wszystko resetuje ogólnie.
Ej, ogólnie to ja rzuciłem kontrolerem.
O, i fajnie, miło.
Dlatego.
Nie? Tutaj jest ona.
Ja słyszę ją gdzieś pod sobą, bo jestem jeszcze w lobby tym.
Jestem w wencie, jestem w wencie.
Musimy się znaleźć, jeśli nie chcę tam iść. No dobra.
Ja wiem gdzie jest, ja wiem gdzie jest.
Ja się respię i idę do siebie. Dobra, idę na czas gry.
Ale słuchaj, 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 słuchaj.
Elo?
Nie, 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 nie.
Tak.
Nie, zostań, zostań, zostań. Jesteś na respie?
No. Jestem w lobby jeszcze, nie kliknąłem.
No to chodź, chodź.
Jestem?
Widzę.
Cześć. To do, idę na czas gry.
Gdzie? O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, patrz, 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 tu patrz pierwszy.
No.
Tu gdzieś jest drugi. Nie, czekaj, gdzie ja jestem? Ty kurwa zgubiłem się. A ogólnie to mnie nie było. Tu? Tu ja skręciłem?
Na czacie gry było lepszy, lepiej.
O, tu jest. Następny.
Słyszę.
Też? Widzę ją.
Ona też nas widzi.
Co mnie kurwo gonisz?
Pomiędzy nogami Ronaldo.
<laughs> Goni mnie, suko.
Ty, cześć, że my się rozdzieliliśmy, ja skręciłem w twoją stronę i prosto na nią ona przeze mnie przebiegła.
W tą stronę się skupiłam.
To ta kurwa mnie zaszukała.
A to pamiętaj, że wentach nie jesteś bezpieczny.
Ty kurwa hanta na mnie masz.
Dobra, idę na czat gry, kurwa, chłopie.
Pierdolę, idę spać, mam wyjebane.
Nie no, chodź.
Idę, idę, naprawdę Kacper, idę.
Nie, nie, chodź.
Już się prawie... Ja ze strachu, ja już kurwa dwa razy mi się odbiło kurwa i ten.
Kasper za tobą jest.
I miałem żygi w swojej, w swojej kurwa jadaczce. Ja ze strachu normalnie aż się kurwa pożygałem.
Ja dostałem jumpscare'a, prawie słuchawki połamałem i telefonem rzuciłem, ale dobra.
Stary, ja się zżygałem.
No i cześć, o, słyszę cię gdzieś. W wencie jestem gdzieś.
O.
O, widzę cię, przede mną jesteś.
Breaker. Breaker robię.
Przede mną jesteś.
Jak przed tobą.
Z tobą, z tobą, z tobą, w wencie.
O, hej! Hej, kolego. Już pomógł sobie.
Nie słyszę jej, chyba bezpiecznie jesteśmy.
To nigdy nie było bezpiecznie, kurwa.
Ale tutaj nie jesteś bezpieczny.
Ale najgorzej jest, jak ja cię nie słyszę, nagle sobie jumpscare z dupy. To jest najgorsze.
O, kolejny breaker.
O, braker. Braker?
Dopiero jak wychodziłeś z wenta, to
W sensie to bezpieczniki, nie?
No.
e ekran ci zjebał.
Jeszcze tylko dwa mi zostały. O, chuj.
Tu jest. Ale słyszę sukę.
Zrobiłeś? Zrobiłeś?
Ja już tego mam zrobionego.
Jeszcze jeden potrzebujesz.
Jeszcze dwa.
A dwa. Co, tego nie zrobiłeś?
O, tutaj!
O.
Jeszcze jeden muszę zrobić. Ale nie wiem, gdzie jest.
Dawaj, szukam, szukam, szukam. Ja dwa jeszcze muszę zrobić. Jest, jest, suka, jest tam. Nie trafiłem.
Nie trafiłem! <laughs> Słuchaj dupę!
Ona tam jest, ta suka tam jest, ona tu zaraz przyjdzie.
Wiesz, wiesz, wiesz co teraz mam w głowie? Mam w głowie jak coś takiego gościa jak Demoziutek. <laughs> Jak grali w Slendytubbies?
Nie, nie pamiętam.
<laughs> Ci to myślę później. Jezu, jeszcze jeden do jeden nasza reakcja.
Tu, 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 tu.
Jest?
Chodź.
Mam go zrobionego.
Nie wiem, masz?
Mam.
A tego tu?
Też.
O kurwa.
Oho. Spierdoliłem gdzieś. O, znalazłem! Robię!
Robisz? To rób.
U mnie jest gdzieś. Zrobiłem.
I co?
I chuj.
I co? I co? I co?
Nightmare mode!
O kurwa.
I się odpaliła.
Wiktor jest ktoś u mnie.
Problem.
Ja nie wiem gdzie.
A ty myślisz, że ja wiem?
Prawie mnie złapała. Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Ja w kuchni jestem.
Obok tej suki. A ona mnie widzi.
W wencie jestem w kuchni. Kuchnia went.
A ja nie wiem, gdzie jest kurwa went.
Wejdź do kuchni i znajdź wenta.
O kurwa, no sukę wyszłem.
Uff. Ja wszystko, ja wszystko zrobiłem.
O, zrobiłem. Breaker. Jeszcze jeden potrzebuję. Ona tu idzie.
Ta się ścigam.
Kacper
Ja, ja w wencie jestem. O, widzę ją, idzie do mnie.
A ja nie wiem.
Idzie do mnie do kuchni.
Ja nie wiem, gdzie to jest.
Uciekaj do kuchni, bo, bo ona cię złapie.
Jestem w wencie.
Wiktor. Jest, jestem w wencie w kuchni, ona jest w kuchni.
Gdzie ty jesteś? No ja nie jestem w wencie w kuchni. Nie? Pierdolę.
No i wszystko było.
<laughs> Ona wchodzi do wentów.
No masz Nightmare Mode.
Kasia wszystko Śmiało teraz robi.
Ona dosłownie się wczołgała do tego wentu.
Ale jak ona ci zobaczyła w ogóle?
Ja pierdolę. Ej, Wiktor.
Nie.
Jak, jak zrobisz to, to wiesz, co się odblokowuje?
Nightmare Mode.
Ty, ty jesteś tam?
Nie wiem, gdzie ja jestem, kurwa.
Wiktor, powodzenia.
Gdzie ty jesteś?
Powodzenia.
Ja na respie jestem, chodź.
Włączyłem Nightmare Mode'a.
Kurwa Nightmare Mode'a.
No, bo jak zrobisz to, to, to masz potkę do Nightmare Mode'a do zrobienia. Ja właśnie odpaliłem.
Ale stary, to jest dla ciebie potka, idioto.
Nightmare Mode Active.
Dałeś mi...
Run. O chuj.
Tak?
Wiktor?
Kurwa. Słyszałem kogoś siebie krzyk.
Wiesz, jaki to, jaki mam sprinta tutaj? Jak ona ma sprinta?
Wiem, też mam tego sprinta.
Czy Nightmare Mode działa dla wszystkich? Yippee.
O kurwa! Ty, to za wenta mnie złapała.
Goni mnie.
Nie?
Suko, bądź pokorna. Spierdalam.
Złapię cię.
Breaker, znalazłem breaker.
Nie złapie mnie. Nie złapie mnie.
Cię złapię.
Nie złapie mnie.
Znalazłem breaker.
Złapała mnie.
No mówiłem ci, że ty...
Nightmare Mode.
Ja to sobie nie dam.
Dosłownie, kurwa, ale kurwa Kacper, dosłownie, kurwa, przede mną przebiegłeś.
O kurwa. Po suficie. Czemu po suficie biega?
Bo ona jest wtedy szybsza.
Ale nie biega mi tu, kurwa, po kuchni. Co? Co ty dyszysz?
Ja złapię.
Jebany pendejo.
<laughs> Siema.
Rozumiesz to, że jak ty włączyłeś ten Nightmare Mode, co nie? Tak biegnie, tak słyszę. Widzę latarkę, światło się w moją stronę zbliża. Tak patrzę, nagle kurwa jeb, kurwa dostaję jumpscare'a nagle.
Głupi jesteś taki.
Stary.
Zabawa.
To jest popierdolone.
A teraz nie ma Nightmare'a.
O, nie ma już. Hmm.
Zbieraj te jebane breakery, bo ci kopa wyjebie na ryj.
Dlatego musisz to jeszcze raz
No bo ja zginąłem i ty zginąłeś.
Powiem tak, warto było.
Jakby ja mogę kupić ten Nightmare Mode.
Ale warto było, Boże święty.
Ale ciekawe to było.
<laughs> Widzisz? W ogóle ci nie mogłeś, ty byś się zesrał, czemu ono to nagle zapierdala?
No zapierdala, ja pierdolę, nie?
Po mnie? Nara? Porobiłem ją. Łatwo.
Ja nie chcę się.
No to...
Tylko suka zaczął mnie gonić.
Dobra, robię breakery. Chyba po mnie. Nie biegnij co z nią zjebie.
On mnie goni.
Po mnie, po mnie, umieram.
A ty, ja do ciebie tam przybiegłem?
Tak. Ja robię breakery.
X D.
Mi jeszcze dwa breakery zostały tylko.
Nie, ja idę, ja idę, ja lecę, ja lecę, naprawdę, ja lecę.
Nie idziesz, nie idziesz.
Nie, serio, nie, spierdalam, siema, elo.
Ostatni breaker mi został, ostatni breaker mi został, chodź, pomożesz.
No dobra, namówiłeś.
<laughs> Ostatni breaker mi został do znalezienia.
O, siema.
Znajdź, znajdźmy ostatni breaker.
Ja ci mogę znaleźć, nie? Ale powiem ci, że tutaj jest.
Czekaj.
A byłeś w tej drugiej części?
Ja się znalazłem wszystkie, tam, wszystkie były tam, ale jednego nie, nie widziałem. Czy jednego znaleźć? Śmiesz pierdolę. Moje breakery!
No to spierdoliłem. Dobra, ten bed jest rozjebany.
Spierdoliłem.
A on mnie do beta złapał.
No ten.
Dobra, nie, ja lecę, ja lecę, ja lecę.
Nie, pomóż mi, pomóż mi, no ostatni został, no.
Nie, ja lecę, ja lecę, ja lecę, naprawdę, ja lecę. Uciekam, siema, mordo.
Nie lecisz, nie.
Widzimy się jutro. A ty jutro będziesz mieć tego P S Plusa, czy kiedy?
Jutro jest niedziela, to sklepy pozamykane, kurwa, no.
Kurwa, myślisz, że stacje są zamknięte w niedzielę?
Spierdolę stację, kurwa. U nas, no, nie ma na stacji.
No, Neon masz blisko.
Ale nie ma tam.
Jaki nie ma?
A żabka jest otwarta, nie chcę się do żabki iść.
No idź. No ja proszę. Zrobię ci, dam, kurwa, dam ci skiny do tego, do R sześć.
Widzę ostatniego. Robię ostatniego. Zdążę.
Masz ostatniego?
No i dobrze.
Idź do mnie. Łatwo do zero, do zero, łatwo. Aaaa!
No.
Nie mam Nightmare Moda.
Ja zdobyłem pięć znowu Moonlight Moda dostępnego.
Teraz zginiesz i ten będzie Nightmare Mod?
A ty jesteś? Jeszcze? Bo ty spać idziesz.
Nie no jestem chyba. Tylko daj mi się zabić.
Ty wiesz, co to jest talerz? X D talerz ma.
O, cześć koleżanko.
No ty spać idziesz, nie?
Gdzie jesteś?
No na wencie jestem w kuchni.
Gdzie ty jesteś? Aha.
Ja się czołgam. No, no jutro mogę zostawić ten...
Dwa breakery koło siebie znalazłem.
No jutro mogę zostawić ten Nightmare Mode, nie?
A ja też, ja nie wiem, czy to się ten zaliczy.
Zaliczy się.
Może się zapiszę?
A jak ja to zdobędę? O, cześć.
Siema.
Co?
Czekaj, może teraz będę.
Mi się świecą teraz na zielono, ci mogę mówić, gdzie są.
O, to dawaj. Ja biegam z tą.
To sobie idziemy do przodu. Hmm. Ej, tu jest jeden.
O, czekaj, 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 czekaj.
Patrzę. O chuj. Słyszę.
Mały problem.
Chyba stary przestał chrapać.
O, no. No.
Zrobiłeś? Dobra, idziemy dalej. Ja nie pamiętam.
No.
Ale tutaj są dwa.
O, to będę mieć wszystkie.
Tak okręcę ci tylko oko.
O kurwa. Lub. Patrz.
Robię.
Ja patrzę. O chuj. Gdzieś tu jest. Masz?
No. No.
No nie masz. Słyszę.
To teraz zdychamy?
No.
Teraz nam sukę znaleźć.
Cześć.
O, cześć kolega. Gdzie rozniosło, kurwa?
Nie, tak, nie.
A, ty nie ma.
Gdzie dalej ja się włącza?
Ty kurwa nie dostałem. Why?
A ja może będę mieć.
Tylko to raz się dostaje.
Use. Zero left.
Aha, ja dostałem. A patrz, target player mam. Razy pięć.
Co to jest? Ja razy cztery.
Że ci pokaz pokazuje tego.
Ups. A to ja mam...
Tak, to.
A to ja mam immortale. Jakieś. Razy jeden mam. A co to jest to immortale? Ty kurwa użyłem przez przypadek.
Nie możesz umrzeć przez dziesięć minut.
Aha.
No ba, ja lecę. No.
Co? Nie, dawaj kurwa, odpaliłem dwa.
<laughs> Zium, play.
Mam dziesięć minut.
No i kurwa, i lecę se. Przed siebie.
Co?
No idę i szukam tych korków.
Mój pomysł
O, znalazłem.
wyjść.
Słyszę gdzieś.
No mnie nie zabija, ja niezniszczalny jestem.
O, ale jumpscare'a dostaniesz już, mam nadzieję.
Mam nadzieję, że nie. Ono ma mnie wyjebane. Ja sobie w koło nie mogę przejść.
Owszem, nie. Aha. A to nie fair.
Tylko że za dziesięć minut nie będzie już we mnie wyjebane.
Moje serduszko.
dziesięć minut to jest za mało czasu, żeby znaleźć kurwa pięć breakerów.
Znalazłem drugi.
Ja już mam cztery ogólnie.
Aha. Ale mam raka.
Teraz tylko ostatni znaleźć.
No chuj się cieszysz i tak masz raka.
Raka w płotku. <laughs> Mamo, mamo, dostałem piątkę. Co się kurwo cieszysz i tak masz raka.
O chuj.
Ona cię chyba też nie będzie gonić.
Nie wiem, przyszłem obok niej chyba. Chyba.
Jakby we mnie była wyjebane. Cześć koleżanko. Uj, brzydko kurwa jesteś.
Kole. No, na R trzydzieści cztery nie jest taka.
Ja pierdolę kurwa człowieku!
O co ci chodzi?
No porno oglądasz, o znalazłem ostatni breaker.
A to, a nie, nieprawda, to jest hobby.
<laughs> Ja pierdolę. Breaker znalazłem, kurwa nie hobby.
O kurwa. Ciekawe, czy przypis zrobić.
Mam ci powiedzieć? Congratulations, always in immortale dostałem.
Znowu Immortale dostałeś.
No. A gdzie ty jesteś?
O, tam se przyszło. Ja w kuchni.
Gdzie jesteś? A gdzie jest kurwa kuchnia? Zresztą ci mogę pomóc z tymi breakerami.
Ja pierdolę, ona przyszła tam.
Ona do ciebie chodzi?
No. Przesz, przeszła mi przed, przed wentem.
O, siema.
Ona tam jest.
Chodź, chodź, proszę sobą, chodź.
Idę.
Breakery. Bo ja mam wszystkie.
No.
O, tu jest jeden.
No, zrobionego mam.
Aha. Miło. Tu jest jeden.
Zrobionego.
Kurwa, jak to? Tu jest jeden.
Tego nie mam. O kurwa, zmieniły się.
Nie wiem, gdzie to jest.
O, to jest. No. Jeszcze jeden.
No, tylko teraz go znaleźć.
No, to nie jest się zniszczalny.
O, cześć koleżanko.
Weź mnie nie strasz, kurwa. Mam takie łapy spocone.
Kurwa, się.
<laughs>
No tu jest jeden.
Taką łapy spocone, chłopie.
Co ty gadasz? Tu jest jeden.
Mam.
Kurwa.
Jakiś jeden randomowy jeszcze.
O, tu jest.
A gdzie ty jesteś?
O kurwa. Ej, ty.
Nie wiem, kole koleżankę słyszę.
O.
O.
Chodź. Tutaj poszłem. O kurwa.
Telefon mi spadł?
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, o Freddy się ma mordo.